Polska broń i pomoc wojskowa dla Ukrainy, kontrowersje i opinie. Polska od początku konfliktu na Ukrainie aktywnie wspiera swojego wschodniego sąsiada, dostarczając różnorodny sprzęt wojskowy. Jednakże temat ten budzi wiele kontrowersji i podziela społeczeństwo na zwolenników i przeciwników dalszego dozbrajania Ukrainy. Skala wsparcia. Polska przekazała Ukrainie sprzęt wojskowy o wartości miliardów dolarów. Wśród dostarczonego uzbrojenia znajdują się między innymi armatohaubice Krab, czołgi T siedemdziesiąt dwa, granatniki R P G siedemdziesiąt sześć Komar oraz karabinki Grot. Polska jest jednym z liderów w regionie pod względem wsparcia militarnego dla Ukrainy. Opinie społeczne. Według sondażu przeprowadzonego przez pracownię Opinia dwadzieścia cztery na zlecenie Radia Z, ponad połowa Polaków, pięćdziesiąt trzy procent, sprzeciwia się przekazaniu przez Polskę więcej broni Ukrainie. Najwięcej przeciwników tego ruchu znajduje się wśród zwolenników Konfederacji, gdzie aż osiemdziesiąt pięć procent wyborców tej partii jest przeciwko dozbrajaniu Ukrainy. Wśród wyborców Koalicji Obywatelskiej odsetek zwolenników i przeciwników rozkłada się mniej więcej porówno. Argumenty za i przeciw. Zwolennicy dalszego wsparcia militarnego dla Ukrainy argumentują, że jest to konieczne, aby pomóc Ukrainie w obronie przed rosyjską agresją. Podkreślają również, że silna Ukraina jest w interesie Polski, gdyż stanowi barierę przed potencjalnym zagrożeniem ze strony Rosji. Przeciwnicy natomiast obawiają się, że dalsze dozbrajanie Ukrainy może prowadzić do eskalacji konfliktu i wciągnięcia Polski w bezpośrednie działania wojenne. Wskazują również na konieczność modernizacji własnej armii i zabezpieczenia interesów Polski. Wsparcie międzynarodowe. Polska nie jest jedynym krajem, który wspiera Ukrainę. Stany Zjednoczone, Niemcy, Wielka Brytania oraz inne kraje europejskie również dostarczają Ukrainie sprzęt wojskowy i pomoc finansową. Jednakże w ostatnim czasie pojawiły się kontrowersje dotyczące podziału kosztów wsparcia, gdzie U S A oczekują większego zaangażowania finansowego ze strony Europy. Podsumowanie. Polska pomoc wojskowa dla Ukrainy jest tematem budzącym wiele emocji i kontrowersji. Społeczeństwo jest podzielone w kwestii dalszego dozbrajania Ukrainy, a argumenty za i przeciw są równie silne. W obliczu trwającego konfliktu, decyzje dotyczące wsparcia militarnego będą miały kluczowe znaczenie dla przyszłości zarówno Ukrainy, jak i Polski. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.